Sie?
Manko!
Ale witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Q and A. Yy, I zaczynamy. Pierwsze pytanie od Kacpra. Czemu tata nie zawsze dokończa przywitanie? Yy, nie wiem, tata czasami ma jakąś taką zawiechę, więc ja muszę dokończać, a ja po prostu szturcham go. O, i widzicie, już tata jest.
Manko! A nie, to już było.
No. No, także tak. Ale jest czasami inaczej robię. I jak na przykład jest się. O, i widzicie, znowu tata się zaciął, to po prostu biorę sobie go, o, tak, kurde, i wynoszę z pokoju do łóżka po prostu i tyle, nie?
Stworzylibyście serię na kanale, którą by tata prowadził? Na przykład coś w stylu Tata radzi. Ja mam kanał, na którym chciałem właśnie robić poradniki budowlane, tam zrób to sam, takie o, ty tam dom. Ale ja na to nie mam czasu. Ja kiedyś będę miał czas, taka seria z pewnością powstanie.
A tata ma kanał, tata ma czterdzieści pięć.
Tak, ale no, nawet tutaj możemy, czemu nie?
No właśnie, możemy na Adam, wtedy ja tacie na przykład pomagał i takie tam.
No. To znaczy ja będę go uczył.
Także ten.
O.
Pomyślimy.
Ja będę wymyślał, a on będzie to robił.
Pomyślimy, zobaczymy. Od Patrycji, yy, jaki wspólny, wspólny moment wspominacie najlepiej?
Tych momentów to naprawdę już było kilka.
Potąd.
Yy, wszystkie są prze... takie, że będę kiedyś wnukom, nawet Adam swoim wnukom będzie opowiadał. Zaczynając, casting w Poznaniu, który wygraliśmy.
Dokładnie.
Później yy, na Stadionie Narodowym koncert Metalliki.
Czekaj, dopowiem tylko do tego castingu, że wtedy aż się popłakaliśmy, taki wspólny moment był.
Tak, yy, mówimy o, o momentach, w których no, nam się łzy polały ze szczęścia.
Dokładnie. Ze szczęścia oczywiście.
Tak, co tam kolejne?
Yy, w finał ten tym.
A, czterdzieści tysięcy widzów na przykład też było świetnym momentem.
O!
Myśmy wtedy siedzieli, oglądali na żywo, widzowie wbijali i tak, także ten moment na własne gały zresztą sfotografowany został.
Jak na żywo widzowie lecą, nie? Na liczniku, no. Bez kitu. W sumie nasze najlepsze momenty są związane...
Ale najlepiej, bo ja pamiętam właśnie ten, ja z aparatem, jest to czterdzieści tysięcy.
No.
Zdjęcie zrobiłem, ułamek sekundy, później już było czterdzieści tysięcy i jeden.
czterdzieści chyba... jeden, no.
Także to ułamek sekundy wykorzystałem na zrobienie tej fotografii.
No, także fajnie.
No.
Znaczy w sumie...
E, jeszcze pewnie sporo fajnych momentów przed nami.
Ale czekaj.
No.
Dużo, znaczy w sumie te wymieniliśmy wspólne momenty związane z czym? Z YouTube'em. <laughs> To chyba są te najlepsze.
Tak, no życie prywatne również nie szczędzi nam fajnych momentów.
No ale no, na przykład... Ja teraz powiem, że na przykład y, wspólne jak jeździmy, jedziemy na jakiś koncert, to też fajnie wspominamy. Oczywiście razem tam jesteśmy.
Tak, tak, to hobby Nas nie porzuciło. W dalszym ciągu, jak mamy gdzieś okazję być na jakimś koncercie, to jesteśmy.
Dokładnie. Dokładnie.
Ale w tym momencie to już jesteśmy z kamerami i od czasu do czasu coś tam sobie dogramy wręcz do naszego kanału. Także już troszkę to inaczej wygląda, ale dalej jest fajnie.
Tak! Już stop, już. Czasami tata się zacina, a czasami jak się rozgada, to nie kończy nigdy. Kolejne pytanie.
Dobra. Jakim cudem tabliczka z napisem nie deptać trawy znalazła się na trawniku? No ja podejrzewam, że gościu, który tą tabliczkę tam postawił, to ją z łuku wystrzelił i ona tak wpadła i, i stoi.
O, no właśnie.
Ja podejrzewam, że kilka razy to robi, zanim mu się uda.
Albo nie! Jak sadzili trawę, to on nasionko takie specjalne do tabliczki właśnie wrzucił w to miejsce.
<laughs> Faktycznie, ta tabliczka również wyrosła.
Wyrosła! No dobra.
To znaczy trawy się nie sadzi, tylko sieje, ale mały tam.
Z nas tacy ogrodnicy jak, jak z taty youtuber. Adam, jaka twoja ulubiona marka butów? Niech tata też opowie. A moją, moją ulubioną marką w sumie to jest Adaś.
Czyli jego imiennik.
Dokładnie. A taty?
<laughs> A ja najbardziej lubię czarne.
Myślałem, że kle klapki lubisz.
A, no, to znaczy tak, lubię takie obuwie e, lekko sportowe marki Kubota. To jest polska marka, niech będzie reklama. A co? Czy chciałeś być youtuberem, jak byłeś młody?
Hmm, pytanie chyba do taty.
Tak, ja już w latach siedemdziesiątych marzyłem o tym, żeby zostać youtuberem. Mm, tylko musiałem poczekać, aż YouTube się stworzy.
Rozkręci. <laughs>
<laughs> Zanim wymyślą komputery, później internety, a później YouTube'a.
Internet.
No, także musiałem chwilkę poczekać.
Więc jakieś trzydzieści lat.
No jakieś...
trzydzieści, czterdzieści w sumie równie.
No, no dobra, już nie liczmy.
czterdzieści trzy. czterdzieści cztery lata tata czekał na YouTube. czterdzieści trzy. Nie wiem w końcu.
No dobrze, niech ci będzie. Ja, ja mam czterdzieści dziewięć, ale tak mniej więcej w wieku sześciu lat zacząłem marzyć o tym, aby zostać youtuberem.
No ale... <laughs> Dobra, pizgać to. A tak szczerze, ja chciałbym tutaj opowiedzieć historyjkę, bo pewnie nikt jej nie zna i w sumie jeszcze jej nie mówiłem nigdy.
Nawet ja o tym nie wiedziałem, szczerze mówiąc.
W sumie tak, bo ciebie nigdy nie wkręcałem.
Tak.
Generalnie youtuberem mógłbym już zostać około pięciu lat temu, ponieważ już wtedy oglądałem tych, J, jak on miał, Joker, J J Joker. No, ci pierwsi youtuberzy, co tam nagrywali, już się w nich wpatrywałem i tak myślałem, kurde, nagrałbym coś. Nagrałem frapsikiem jeszcze wtedy i chciałem rzucić. Okazało się, że to jest potrzebny bardzo dobry internet, a ja takiego nie posiadałem i nie byłem w stanie wrzucać filmików.
Także jedyną przeszkodą, dlaczego Adam nie zaczął pięć czy więcej lat temu nagrywać, to za słaby internet.
No po prostu.
Myśmy tam z pięćdziesiąt tych, tych kilobitów, bajtów, czy jakoś tam.
No.
No, w każdym razie jak filmik ściągałem, Filmik ściągałem takie siedemset megabajtów gdzieś koło tygodnia.
Ki, <laughs> No, to sobie wyobraźcie.
I najczęściej jak dochodziło do dziewięćdziesiąt dziewięć procent pobrania,
Mi internet padał. <laughs>
to nie dało się dobrać tego jednego, albo trwało to kolejne dwa dni.
Dobra.
Macie jakieś scenariusze? Jeśli tak, to zajmuje... Ile zajmuje wam napisanie ich?
Generalnie tak, scenariusze do Adam kontra Tata wyglądają w ten sposób, że umawiamy się, kto wygra. Oczywiście piszemy to na kartce, wygra Adam, wygra tata.
Tak. Dokładnie. I nawet nie losujemy, tylko się umawiamy.
I w trakcie nagrywania oczywiście wymyślamy zasady W E tego Adam kontra Tata.
Tak, to niejednokrotnie nieraz Adam wycina to, ale na przykład przy tym rąbaniu drewna to, to myśmy praktycznie zaczęli konkurencję, a nie wiedzieliśmy, na czym to ma polegać.
No tak. Włączamy kamerę.
<laughs>
Włączyliśmy kamerę i... A dobra, no to ty pierwszy tutaj robisz to na czas będzie wszystko.
No także nie, nie, absolutnie nie piszemy żadnych scenariuszy, to wszystko jest na spontanie.
Nie. Tak samo to wygrywa też jest na spontano, nie...
Yy, to znaczy ja nie mówię, że scenariusze są złe, chyba zaczniemy to robić w końcu, żeby rzeczywiście to jakoś tam profesjonalnie wyglądało, no w końcu już kurde parę subów mamy, także <laughs> czas może by i o tym pomyśleć.
Sklejone było. Dokładnie. Kolejne pytanie. Eee, dlaczego jesteście tacy mega pozytywni? Tak się was świetnie ogląda. Eee, dlaczego <laughs> pozytywni to chyba nie będziemy wam opowiadać, bo trochę nielegalne to jest. Ale fantastycznie się bawimy.
Masz tą rurkę jeszcze?
Tam leży, chodź idziemy.
A ja wiem, do czego używamy. To znaczy, dziękujemy tutaj Gimperowi. No czekaj, nie przewracaj się. <laughs> To służy nam do ten. No dobra.
Cały brudny jestem.
Czekaj.
Jezu, jaki brudny. Czy tata cię bije? Dobra, kolejne pytanie. Który z was umie dookoła świata?
<laughs> Pytanie.
Ale pytanie... Tata dookoła świata zrobi trzy razy. Zrobił trzy razy.
Tak, ale już trenuję nad czwartym.
Tak. Także, a ja y, mogę wam w sumie pokazać. Czy jeśli spadnie śnieg, to twój tata przeleci bokiem samochodem? I tata wam teraz opowie fajną historyjkę. Słuchamy.
W sumie to ja lubię, tylko że jak jest jakiś ładny kawałek placu gładkiego, gdzie nie ma dziur, lubię się poślizgać, czyli podriftować.
Na bruku, na bruku.
Kiedyś, kiedyś, jak jeszcze miałem dużego Fiata, postanowiłem sobie, a to się uczyłem jeździć. Jechałem na taką łąkę, no i tam poślizgi, wyprowadzanie i tak dalej. Tam była taka skarpa. Kiedyś nie wyhamowałem i mi przednie koła spadły. A że to jest na końcu świata i naprawdę... <laughs> Ja chyba miałem wtedy już telefon komórkowy, zadzwoniłem do sąsiada, który przyjechał i mnie wyciągnął. Niestety samochód zawisł mi, dobrze, że chociaż tylko połową.
Sąsiad mieszka tu.
Jeszcze trzymał się, bo jakbym tam spadł, to <clears throat> musiałem wtedy szukać nowego samochodu. <laughs> Do dzisiaj by pewnie tam leżał. <laughs> <laughs>
Dobra, ciśniemy kolejne. Jakie macie znaki zodiaku? Postanowiliśmy, że... Czekaj, czekaj, czekaj. Postanowiliśmy, że zagramy w kalambury i wy w komentarzach piszcie, co my pokazujemy.
No właśnie, będziecie zgadywać i, i spod jakiego znaku, który z nas jest.
Dokładnie. To... Dobra, pierwszy tata.
No to ja jestem spod znaku.
Telefon do mnie dzwoni. I teraz piszcie w komentarzach, co to jest za znak zodiaku.
Yy, mała podpowiedź, nie jest to bocian. <laughs>
Dobra, i teraz moja kolej. Uwaga, muszę się rozgrzać. Zrób mi miejsce.
Kolejna podpowiedź, nie jest to Michael Jackson.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Mogę o coś zapytać? Yy...
Czekaj, musimy się pomyśleć.
Mm.
Chyba może, co?
No.
Możesz, możesz. Albo nie.
Nie, dobra, zrobimy wyjątek.
A.
Może.
Możesz, dobra, niech ci, niech ci będzie. Dla ciebie wszystko, przyjacielu. Tańczymy! Tekno, tekno, tańcz!
A, dobra, szkółki na łyżnie.
E, e.
To było takie techno sprzed trzydziestu lat. <laughs>
Hej! Wszystkie pytania oczywiście są wzięte z naszego fanpage'a Adam i Tata na Facebooku i na YouTubie. Pozdrawiam kanał, który tak zawsze mówi.
A to z Face'a wziąłem, ja myślałem, że z głowy. No dobra.
Miałeś nie wydać! Kurde, man, będę musiał wyciąć.
Aha, sorry, sorry.
Yy, dobra, a więc zapraszamy na fanpage i czekajcie na pod... Zadawajcie pytania do Q and A.
Ale ja robię ziu.
Dobra, ty robisz ziu. Subik, łapka i komentarz.
Subik, łapka i komentarz bardzo mile widziane. Ziu!
Ty no obiektyw byś pobrudził. To się tak robi.